Cześć, witaj w podcaście Patchwork, na którym usłyszysz, jak radzić sobie z wyzwaniami rodziny zrekonstruowanej na co dzień. Nazywam się Kaja Lelonek, jestem autorką strony Komunikacja bez przemocy i wzmacniam rodziców w budowaniu wartościowych relacji z dziećmi. Jestem organizatorką konferencji Bliżej Siebie, której patronami są Komitet Ochrony Praw Dziecka oraz Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Konferencje powstały we współpracy autorytetów psychologii, rodzicielstwa bliskości oraz N V C. Dzięki tym konferencjom wsparłam ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy rodziców. Jestem trenerem komunikacji, edukatorką rodzicielstwa bliskości, a od ponad sześciu lat buduję rodzinę patchworkową i w tym podcaście dzielę się z Tobą doświadczeniami oraz narzędziami, które mogą Ci pomóc. A teraz usiądź wygodnie i bądź tu i teraz dla siebie i dla swoich bliskich.
Wakacje w rodzinie patchworkowej o kontakcie telefonicznym. W ostatnich odcinkach mówiłam Ci o poczuciu bezpieczeństwa w rodzinie patchworkowej oraz o tym, po co je budować. Dziś, w związku z zakończeniem roku szkolnego i rozpoczęciem okresu wakacyjnego, chciałabym opowiedzieć Ci o tym, na co zwracać uwagę podczas wakacji z dzieckiem w rodzinie patchworkowej. W różnych rodzinach różnie spędzamy wakacje i nie ma tylko znaczenia to, czy jesteśmy rodziną patchworkową, czy nie, ale każdy z nas ma swoje przyzwyczajenia i aktywności, które lubi podejmować podczas urlopu. Jedni z nas wybierają polskie morza, inni góry, jedni namiot, inni luksusowe apartamenty. Jedni wolą lecieć za granicę i odpoczywać nad basenem, inni jadą, lecą na wakacje, aby dużo zwiedzać. Są też tacy, którzy od lat trafiają do tego samego miejsca lub nie wyjeżdżają wcale. Co jest najlepsze? Nie da się tego i nie powinno oceniać tego w kategorii lepsze-gorsze. Każda z tych form spędzania wakacji może być dobra dla dziecka, pod warunkiem, że dziecko będzie czuło się kochane i bezpieczne. Więc nie oceniaj tego, czy twój, twoja eks spędza w taki czy w inny sposób czas z dzieckiem. Nie chodzi o licytowanie się, kto więcej płaci za wakacje, czy zorganizuje więcej atrakcji. Bądź tym uważny, uważna na dziecko i na siebie. Co mam na myśli? No jeśli na przykład na wakacjach ciągle się spieszycie, gonicie z czasem, kłócicie, bo przecież ile można czekać, to może warto się nad tym zatrzymać i dać sobie i swojej rodzinie, dziecku czas na pauzę. Kiedy byłam dzieckiem, nauczona byłam zwiedzania i oglądania nowych miejsc, doświadczania nowych atrakcji. Wchodząc w dorosłość, zakładając rodzinę, dopiero po jakimś czasie złapałam refleksję, że pobycie obok, czas na rozmowę, na wysłuchanie siebie, na wsłuchanie się w siebie, na zagranie wspólnie w jakąś grę, że ten czas jest ważny i że on jest potrzebny.
I jak przypomnę sobie nasze pierwsze wakacje, w których odpuściliśmy wycieczki, zwiedzanie, po prostu daliśmy sobie i dzieciom zgodę na to, że leżymy nad basenem, na leżaczkach i odpoczywamy, bez telefonu, w skupieniu na sobie. O matko, jak ja odpoczęłam! Ale to była dla mnie lekcja. I to dla nas nie oznacza, że nie będziemy nigdy już nic zwiedzać. To nie oznacza, że będziemy tylko leżeć nad basenem albo jeziorem czy morzem. To oznacza tylko i aż tyle, że nie zawsze musimy gonić. I to była dla mnie duża lekcja, dlatego że w życiu codziennym jestem w wirze zadań i obowiązków, w pracy, w domu, ciągle coś robię. Nie nauczona byłam odpuszczać i odpoczywać. Ciekawa jestem, jak jest u ciebie. Czy potrafisz usiąść i nie robić nic? Czy gdy siadasz, to od razu widzisz, że dookoła ciebie są do pozmywania naczynia, do odkurzenia podłoga, a i okna wypadałoby przecież kiedyś umyć. I po pięciu minutach, maksymalnie, od momentu, w którym usiadłeś, usiadłaś, zaczynasz zbierać zabawki, naczynia, wstawiać pranie, wycierać kurz. Jeśli chociaż część z opisanych zachowań opisuje ciebie, to zachęcam cię do przyjrzenia się temu, w jaki sposób twoi rodzice odpoczywali. Czy widziałaś, widziałeś ich kiedykolwiek, gdy nie robili nic? Kiedy dałeś, dałaś sobie prawo do niemyślenia o planach na jutro, na weekend czy na przyszłość? Odpoczynek jest nam potrzebny tak jak sen czy oddychanie. Warto się nauczyć odpoczywać. I w tym aspekcie zachęcam Cię do odwiedzenia Lisiej Matki, Mawy, która może wesprzeć Cię w budowaniu nawyku odpoczynku małymi krokami. Link standardowo wrzucę Ci w opisie tego odcinka. Dobrze, skoro już wiesz, że odpoczynek jest ważny dla Ciebie i Twoich bliskich, wiesz także, że to, w jaki sposób Ty spędzasz czas z dzieckiem, jest o Tobie i nie powinieneś, nie powinnaś oceniać, w jaki sposób robią to inni, to teraz powiem Ci o pomarańczowych flagach na wakacjach. W sumie to skoro jesteśmy już w klimacie wakacji, to może tym razem powinnam użyć określenia czarnej flagi, tej, którą wywiesza się nad morzem, gdy nie powinno się do niego wchodzić. W związku z tym, że w patchworkowych rodzinach podział opieki w wakacje jest różny, to tylko lekko zarysuję możliwości, bo to nie to będzie dziś sednem omawianego przeze mnie tematu. Rodzice mogą podzielić się opieką miesiąc na miesiąc i wówczas dziecko miesiąc jest u jednego rodzica i drugi miesiąc u drugiego.
Może być też tak, że jeden z rodziców ma na przykład wyznaczony termin wakacji przez sąd i spędza z dzieckiem dwa lub jeden tydzień wakacji. Może być też tak, że rodzice między sobą ustalają podział i zakres opieki w okresie wakacyjnym. Ale to rozwiązanie polecam w sytuacjach, gdy nie było konfliktu lub gdy jest on na tyle wygaszony, że rodzice potrafią ze sobą rozmawiać i szukać wspólnie kompromisów. Myślę, że w sytuacji, gdy rodzice mają ustalony system opieki naprzemiennej, to okres wakacyjny może być mniej odczuwalny przez nich i ich dzieci. W sytuacji, w której rodzice nie są skonfliktowani i dzieci mogą swobodnie kontaktować się z rodzicami, wakacje nie niosą takiego ciężaru. Zdarza się jednak tak, że dzieci będąc u jednego rodzica nie mają kontaktu z drugim rodzicem, co w przypadku wakacji przy podziale miesiąc na miesiąc jest czymś bardzo trudnym. Dlatego już na etapie rozwodu zachęcam do ustalenia także alternatywnych form kontaktu z dzieckiem. Jeżeli tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to ustal wcześniej z eks, jak chcecie, aby te kontakty wyglądały, także w okresie wakacyjnym, tak aby każdej ze stron to pasowało. Ważne jest, gdy dziecko jest drugim rodzicem, aby dać mu w pełni wykorzystać czas i możliwości na spędzanie wspólnie czasu i budowanie relacji. Dla przykładu, załóżmy, że dziecko jest u taty, a ty jesteś mamą, która została w domu. Wysyłanie dziecku wiadomości kilka razy dziennie. Bardzo za tobą tęsknię, już nie mogę doczekać się, aż wrócisz. Brakuje mi ciebie. Nie chcę, żebyś tam był, była. Chcę, żebyś już wrócił, chcę, żebyś wróciła. Dlaczego się nie odzywasz? Tak dobrze się bawisz, że nie masz czasu nawet do mnie zadzwonić? Albo wysyłanie zdjęć, co teraz robisz wraz z rodzeństwem dziecka, co robisz sam, sama, co robi wasz kot, pies. To są takie zaciskające się na nogach i rękach dziecka liny. Wiem, że nie chcesz, aby dziecko zapomniało o tym, że jesteś i że na nie czekasz. Jednak bombardowanie dziecka takimi informacjami uniemożliwia dziecku odpoczynek i budowanie relacji z rodzicem, z którym jest. I możesz sobie pomyśleć, jakoś sobie poradzi, niech eks się stara, ja chcę mieć kontakt z dzieckiem. I okej, tylko tutaj nie chodzi o odbieranie ci kontaktu z dzieckiem. Tu chodzi o pozwolenie dziecku na spędzenie czasu bez ciebie pod okiem innego dorosłego. Dzwonienie co godzinę, co dwie i pytanie, co robisz? Nie zadba o dziecko. Możliwe, że to uspokaja twoje potrzeby. Jednak przypominam ci, jesteś dorosły, jesteś dorosła. Sam, sama odpowiadasz za swoje emocje i zaspokajanie potrzeb. Nie wykorzystuj do tego dziecka.
Kiedy dziecko jest u drugiego rodzica, nie wrzucaj mu. No oczywiście, jak zwykle ci jest lepiej z nim niż ze mną. Ja bym na głowie mógł, mogła stawać, a i tak zawsze ci lepiej z ojcem, matką. Nawet mnie to nie interesuje, co robicie. Nie chcę o tym słuchać. Dzwonię, żeby się tylko zapytać, jak się czujesz. Ja to miałam zaplanowane. Ja chciałam to z tobą zrobić. Ja chciałem to z tobą zrobić, a ty jak zwykle wybierasz jego, wybierasz ją. Te zwroty to są czarne flagi, które wbijają się w dziecko i wiążą się z przyjmowaniem odpowiedzialności za twoje emocje, emocje dorosłego. Rozumiem, że w wielu przypadkach, budując rodzinę patchworkową, może być ci trudno. Dziecku też. Ale warto dlatego właśnie zadbać o swoje umiejętności radzenia sobie ze złością i napięciem i nie przelewaniem ich w miarę możliwości na dziecko. Gdy dziecko znajduje się pod opieką innego dorosłego, drugiego rodzica, a ty dzwonisz do niego i mówisz podobne do tych, które przytoczyłam ci zwroty, to zostawiasz dziecko z poczuciem, że jest ci przez nie źle, że to dziecko jest winne temu, jak się czujesz. Obarczasz je odpowiedzialnością, być może podobną do tej, jakiej sam, sama kiedyś doświadczałeś, doświadczałaś. Czy twoi rodzice nie zrzucali na ciebie odpowiedzialności za to, jak się czują? Czy nie zdarzały się u was sytuacje, w których ty zezłościłaś, zezłościłeś swoją mamę, która wróciła po ciężkim, trudnym dniu w pracy i wybuchła, potykając się o klocek? Wykrzyczała ci, że wszystko przez ciebie, że przez ciebie się denerwuje, bo nie potrafisz schować klocków? To tylko przykład, który ma na celu odwołać się do twoich doświadczeń z dzieciństwa. I możliwe, że nie byłeś, nie byłaś, nie żyłeś, nie żyłaś w rodzinie patchworkowej, ale pewne schematy i tak się powielają, bez znaczenia na rodzaj, model rodziny. Sprawdź, czy na pewno odpowiedzialność za swoje emocje jest po twojej stronie, czy nie przerzucasz jej na innych? Czy to, co robisz i jak działasz, to nie jest głos twojego wewnętrznego dziecka, które też kiedyś tak było traktowane? Mówię ci dziś o tym, abyś mógł, mogła przyjrzeć się temu, co może czuć dziecko po rozmowie z tobą. Czy nie jest tak, że kiedy dzwonisz do dziecka, dziecko rozłącza się i zaczyna płakać? Czy nie jest tak, że dziecko czuje, że ciągle cię rozczarowuje, dlatego że spędza czas z drugim rodzicem? Czy nie próbujesz zdominować telefonami, wiadomościami czasu z drugim rodzicem, bo sam, sama nie czujesz się pewnie, nie wierzysz w swoją relację z dzieckiem? Boisz się, że może być mu lepiej z nim, z nią?
Obawy towarzyszą każdemu i każdej z nas. Jednak to, jak sobie z nimi radzimy, wpływa na naszą relację z dziećmi. Nie obrażaj się na dziecko, dlatego że dobrze się bawi. Zauważ to, gdy jest szczęśliwe i powiedz, że się z tego cieszysz, bo lubisz widzieć uśmiech na twarzy dziecka. Tylko to musi być szczere. Jeśli tego nie czujesz, to zachęcam cię do pracy nad sobą. Zachęcam do przepracowania przeszłości i poprzyglądania się sobie, pozamykania pewnych drzwi, które są wciąż żywe, które wciąż odpalają w tobie emocje. Twój rozwój rozwija twoich bliskich. Podsumowując dzisiejszy odcinek, chcę podkreślić, że kontakt telefoniczny z dzieckiem podczas jego nieobecności jest ważny. Wspólne ustalenie zasad kontaktu odpowiednich dla wszystkich stron także ma duże znaczenie. No i oczywiście znaczenie ma jakość tego kontaktu. Jeśli dzwonisz, to nie po to, aby wylać pretensje i żal czy swoje nieprzepracowane lęki. Intencja powinna być jasna. Dzwonię, bo chcę cię usłyszeć. Chcę usłyszeć, co u ciebie, jak się bawisz, jak ci się podoba. Chcę powiedzieć ci, że cię kocham. Pamiętaj, że moim celem nie jest ocenianie twoich zachowań. Moim celem jest pomoc w budowaniu ci wartościowych relacji z dzieckiem. Jak mówi Tomasz Zieliński, nie daj się ocenić, łap refleksję. Sam, sama wyciągnij, wyciągaj wnioski. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci, że jesteś tu ze mną. Życzę Ci udanego tygodnia. Ściskam mocno. Kaja.